Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie ponownie na kanale Technowinki. Ten materiał miał się ukazać parę dni temu. Miałem go nagranego, wszystko było pięknie, ładnie, ale strzeliłem pewną gafę w materiale i niestety muszę go nagrać jeszcze raz. Z drugiej strony będzie to nieco z korzyścią dla Was, ponieważ będzie bardziej aktualny. Ponieważ poprzedni materiał nagrałem chwilkę wcześniej, miał być nagrany z rezerwą po to, że miałem taką powiedzmy dwutygodniowy mały urlopik i chciałem nagrać więcej materiałów, chciałem nagrać to po prostu tak z biegu kilka materiałów. No niestety to nie wyszło do końca. Tak jak widzimy zresztą i ten materiał dopiero się ukazuje tak naprawdę z opóźnieniem, powinien się ukazać kilka dni temu, no ale na szczęście w końcu się pojawi. Teraz już mam nadzieję, że wrócę do normalnie regularnego nagrywania, tak jak to generalnie miałem w planach cały czas. Tych materiałów było troszkę mniej, zwłaszcza że nie było też podcastów. Myślę, że od przyszłego tygodnia już wrócimy z powrotem do tego pełnego takiego nagrywania, łącznie z podcastami. Drodzy widzowie, w dzisiejszym materiale zrobimy sobie znowuż porównanie zestawów komputerowych. Znaczy się, porównamy sobie zestawy komputerowe z Komputronika. Dokładnie weźmiemy jeden gotowiec Komputronika i na Komputroniku złożymy nieomalże identyczny zestaw jak ten gotowiec i zobaczymy, jaka wyjdzie nam różnica w cenie, czy wyjdzie w ogóle, czy nie wyjdzie, zobaczymy. Dobrze, witajcie po małym intro i zrobimy sobie właśnie, od razu sobie sprawdzimy już w tym momencie, teoretycznie widzicie zestaw, który ja złożyłem, ale pierwsze wam pokażę komputerek, na bazie którego budujemy nasz zestaw. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj w tym komputerze z Komputronika, mamy i5 10400F. Ekstremalnie szałowy procesor, który wydajnością nie grzeszy. Ok, nie jest to zły procesor oczywiście, tak, nie jest to zły procesor, ale generalnie no już trochę też leciwy, chociaż to nie jest tak, że on sobie nie poradzi w tej konfiguracji, w której był złożony. W tym wypadku pod tym kątem go nie krytykuję absolutnie. Mamy tutaj 16 GB RAMu, zaraz zobaczymy dokładne parametry, w ogóle przejdźmy do ogólnie wszystkich cech, idziemy od początku. Wiadomo jak to z Komputronika, zestaw ma 2 lata gwarancji, więc to jest na pewno na plus tego zestawu. I piątkę 10400F, 6 rdzeni, 12 wątków. Radiator jest to zwykły boksowy radiator, więc nic tutaj specjalnego też nie mamy. Natomiast mamy kartę graficzną RTX 3050. W ogóle jestem ciekaw waszej opinii, bo ja trochę uważam, że proponowanie komuś za 3500 zł w zestawie za 3500 zł RTX 3050, moim zdaniem to jest lekkie barbarzyństwo. Ale jestem ciekaw waszej opinii, co wy na ten temat sądzicie. I mamy 16 GB pamięci RAM taktowanych, 2666 MHz, co przy tym procesorze no, nie będę uznawał za wadę. Mamy też dysk twardy SSD PCI Express M2, NVMe 4.0, PCI Express 4.0 o pojemności 1 terabajta. Płytę główną na chipsecie H510, dokładnie tutaj mamy Asusa Prime H510. Ja akurat nie dałem inną płytę główną, też dość tanią. Mamy 550 W zasilacz nieznanego nam producenta, przynajmniej niepodanego producenta na stronie Komputronika. Obudowę Crux Cella. I tak naprawdę właściwie można by rzec tyle. Ewentualnie tu widzę jest Wi-Fi 5, więc być może jakaś karta Wi-Fi dołożona do tego zestawu, ponieważ wątpię, żeby było Wi-Fi zintegrowane w płytę główną. Teraz przejdziemy do tego zestawu, co złożyłem. Tak jak mówiłem, mamy dokładnie ten sam procesor, 10400F. Ja dałem akurat płytę główną MSI Pro H510MB. Dodałem też pamięci Patriot Viper Elite, dysk Lexara NM710, PCI Express 4.0, Crux Cella, to sama obudowa, zasilacz Corsair CV 550 W. Nie wiem, jakiego producenta Komputronik daje nam w tym zestawie zasilacz, natomiast ja dałem Corsaira, sprawdzoną w miarę markę. Dodałem do tego kartę graficzną Zotaca RTX 3050, czyli dokładnie tego samego, co tam jest. Mamy tutaj też, jak popatrzymy się, cenę 2799 zł. Natomiast ten komputer z Komputronika kosztuje 3499 zł. Więc mamy tutaj różnicę około powiedzmy 760 zł, jak dobrze liczę. Natomiast no, pasowałoby troszeczkę być może też dołożyć na przykład jakąś usługę montażu, która kosztuje 300 zł. Nie wiem, zastosują nam tutaj zmiany. A, okej, nie zastosowało, nieważne. No i tam teoretycznie jest gwarancja dwuletnia, ale czy jest tutaj sens? I tak mamy tę praktycznie dwuletnią gwarancję, tylko nie producenta, nie Komputronika, tylko powiedzmy sobie gwarancję producenta, tak, podzespołów. Wobec tego przejdźmy dalej, zobaczmy, jak finalnie wygląda koszt takiego zestawu. Już powinien tutaj być informacja razem z złożeniem. Dalej jest taka sama informacja. No to ciekawe, ponieważ tam było 300 zł dołożenie do tego, a tutaj nie ma. Ok, liczmy na to, że ze złożeniem tego komputera za 300 zł będzie on kosztował 3000, powiedzmy 40 zł. Tutaj kosztuje 3499 zł. I teraz tak jak widzicie, ja w tym materiale praktycznie nie zrobiłem nic. Ja po prostu wziąłem podzespoły z tego po prostu zestawu, wybrałem, wklikałem te same nazwy, powiedzmy, i złożyłem komputer dokładnie taki sam. Zaoszczędziłem na tym 450 zł, nieco ponad. Czy to się opłaca, czy nie?
To już jest decyzja do Was, oczywiście należy. Ciężko jest mi to określić, bo niektórzy będą sobie cenili samo to, że mają tam gwarancję dwuletnią, bez męczenia się z tym, czy wyślę do producenta danego podzespołu, po prostu odsyłałem do komputronika, jeżeli coś się dzieje i mają gwarancję na cały komputer, nie muszą diagnozować, nie muszą się niczym martwić. Oczywiście ja, tak jak mówię, dla mnie, dla osoby, która się na tym zna, to jest to bez różnicy tak naprawdę, bo po prostu będę wiedział teoretycznie przynajmniej, jaki podzespół jest wadliwy. A czy dla kogoś, kto się nie zna, dopłacenie 450 zł jest opłacalnym kwestią? Ciężko jest mi określić. Jeszcze teraz jedna rzecz taka, żeby też była jasność, ja tego zestawu nie wybierałem sobie specjalnie, żeby był taki czy śmaki, czy by był taki kontrowersyjny, czy nie był kontrowersyjny. Po prostu wszedłem sobie na stronę Komputronika, dałem laptopy, komputery, komputery i komputery dla graczy. Pierwsze, co mi wyskoczyło, to właśnie był Infinix 500 X510. Sobie w niego kliknąłem i dałem tylko opcję bez systemu. I to jest ten zestaw, o którym dzisiaj rozmawialiśmy. Dajcie znać wy w komentarzach, bo ten materiał na pewno będzie taki, widać, że króciutkim materiałem. Dajcie znać wy w komentarzach, co na temat tego sądzicie i czy opłacałoby się według was dołożyć te 450 zł i mieć z bańki na 2 lata, wiedzieć, że komputer będzie działał, a jeżeli nie będzie działał, to odsyłam go do komputronika. Czy wolelibyście jednak te 450 zł zostawić w kieszeni i zaoszczędzić, albo ewentualnie dać znajomemu, koledze, koleżance, przyjacielowi 150 zł za to, żeby wam złożył ten komputer, po prostu przyjechały wam do was podzespoły i żeby ktoś wam to złożył, albo próbować samemu. Jest naprawdę wiele poradników na internecie i wtedy byśmy mogli naprawdę zaoszczędzić już dość spore pieniądze. Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie, jaką opcję wy byście wybrali, bo ja jestem tego bardzo ciekaw. No ja bym oczywiście wybrał tą opcję, składam sam, ale no, u was to może być różnie. Dziękuję ślicznie za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!